Tak więc mamy kolejny dzień, ja właśnie wróciłem z zakupu, kupiłem gniazdka, kontakty, przy okazji kupiłem sobie swoją własną wkrętarką, wiertarką, coś tam, zestaw nasadek, kluczy płaskich i kilka innych, powiedzmy, że potrzebnych rzeczy. No i tak teraz się patrzę, no bo wczoraj jak ciąłem tą pierwszą płytę, tą dolną warstwę, no to robiłem to po raz pierwszy, więc nie wiedziałem, jak to zrobić, jak widzicie wyszło to po prostu tragicznie. I kupiłem też taki uszczelniacz, w sensie uszczelniacz, taki wypełniacz. Spróbuję teraz sobie na dole to wypełnić, zobaczymy, jak to wygląda, a jak nie, no to mam tutaj jeszcze dwie płyty. Będę po prostu chcąc nie chcąc musiał wyjąć tą i tą płytę, bo jest uszkodzona zarówno ta i ta. I dać po prostu te dwie płyty, a te dam sobie na samą górę, ponieważ na samej górze one i tak jakby byłyby do cięcia, więc nie będzie aż tak bardzo nam przeszkadzało. Dobra, więc biorę się do roboty, mniej muszę gadać, żeby dzisiaj już skończyć cały remont. Jutro sobie zrobić dzień wolny, taki mam plan, i przyjechać tutaj w piątek. W piątek już pojedziemy po blat, bo dzisiaj chciałem jechać, ale okazało się, że po blat dzisiaj nie można jechać z bardzo prostego powodu. Mianowicie sklep z blatami jest dzisiaj zamknięty, więc no niestety. Aha, no i jeszcze taki plan, który chwilę temu się zrodził, bo jak wiecie, bo dzisiaj już mam tutaj trzy lampy, żeby zrobić w tym miejscu w takim samym odstępie czwartą i wtedy w sumie cała ściana będzie fajnie podświetlona i ta lampa stąd będzie oświetlała przy okazji jeszcze bardziej miejsce, gdzie będzie stoisko do serwisu rowerów, bo tutaj będzie stał taki stojak na dwa rowery. Dobra, tak więc mam już ten pistolecik. Teraz odkręcę tylko sobie tą końcóweczkę i zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj w sumie mógłbym zacząć od samego dołu, no ale już trudno. Jeszcze nic nie idzie. Trzeba chyba mocniej kliknąć. Kurde, nie chcę iść na razie. Pewnie się gdzieś tam w środku kompresuje. To jest w ogóle w jakimś tym pistoleciku, bo pierwszy raz z tego korzystam zresztą, tak jak z większości narzędzi tutaj. O, teraz przełączyłem na jakiś inny tryb, może teraz pójdzie. Nie, też nie idzie. No ciekawe. Natnę to jeszcze bardziej. Cyk. I zobaczymy, może teraz pójdzie. A może to trzeba jeszcze... Czekajcie, naszła mi teraz taka inna myśl jeszcze. Odciągnę, wyciągnę teraz to, tylko... No, jak to wyjąć teraz? O kurde. Coś mi nie pykło. Wpadłem chyba na to, że trzeba wpierw... W sensie nie zwróciłem na to uwagi, że trzeba wpierw uciąć tą górę. I mi od dołu zaczęło uciekać. A ja powiem wam, że to tak śmierdzi. Chyba się nabija jakimś takim... Kurde, strasznie, strasznie te coś śmierdzi, jak mam być szczery. Taki zapach, to dużo powiedziane, taka woń octu po prostu. Zabiorę sobie i nałożę to, co już wycisnąłem, żeby tego nie marnować, bo taka puszka chyba kosztowała coś koło... Ona kosztowała chyba niecałe 30 zł, więc to nie są tanie rzeczy wbrew pozorom. To postaram się przeciąć nożykiem, może się uda.
O, udało się. No i teraz to pójdzie. O, idzie. Ale to śmierdzi, kurde, zaraz muszę sobie otworzyć okno. Pomimo tego, że dzisiaj zbyt ciepło nie ma, no to niestety muszę to zrobić, bo zaraz mi głowa będzie bolała i w ogóle. A pamiętam, że jak kiedyś miałem remont w łazience, to woń była bardzo podobna, więc to jest chyba ta sama substancja. Lampy zostały zamontowane. Sobie tak w ogóle kręcę, często zaczynam nagrywać film, dopiero potem się ustawiam. Jak widzicie, w tym miejscu nie ma jeszcze jednej lampy. Powód jest prosty, bo nie planowałem, że będą 4 lampy, ale w sumie stwierdziliśmy, że dorobimy tam jeszcze jedną lampę na samym końcu, po to, aby ona sobie świeciła, bo tam będzie stolik serwisowy. Zresztą chyba wam to mówiłem, jak widać, świecą, jest w miarę git. I tylko minus jest taki, że światło mam 4000 czegoś tam, a lampa jest 5000. Nie udało się znaleźć 4000 niestety. No ja myślę, że ten przeskok między 4000 a 5000 nie będzie aż tak mocno widoczny. No i poza tym to są takie lampy, niektóre będą się tutaj świeciły przez cały czas, tylko są takie lampy, które będą świeciły, jak będę potrzebować dodatkowego oświetlenia, na przykład robiąc coś na stole roboczym. Tam wywierciłem kolejną dziurę, już wyjąłem kabel. Tam jutro założę sobie taki przedłużacz, który po prostu przetnę mu ten kabel i to będzie po prostu taka listwa, która będzie przyczepiona tutaj do tych płyt, kiedy już będzie stół roboczy, żebym wiedział, na jakiej wysokości to umiejscowić, na jakiej wysokości to przymocować, w jakim miejscu i tak dalej. A teraz tak sobie myślę, że nie będę mocował pozostałych gniazdek, bo jeszcze mam tutaj, tam, tam, tam i tutaj. Teraz sobie jedyne co zrobię, to pomierzę jeszcze raz tą górę na pewno, czy wszystko się zgadza i będę sobie pomalutku docinał te płyty. A no i jeszcze raz przypominam o Instagramie, link w opisie. Tak, generalnie kupiłem sobie nową wiertarkę, wkrętarkę i teraz jest czas na pierwszy test, czy działa ten kontakt, który założyłem, zakładałem go samemu. W teorii nic nie powinno spowodować tego, żeby to miało nie działać. W zasadzie jakby coś miało nie działać, to raczej by jakieś zwarcie musiało się zrobić, które w teorii już by się stało w tym momencie. Chociaż w zasadzie już to może nie działać na etapie łączenia tego tam, bo tutaj chyba wam to zresztą mówiłem w poprzednim odcinku albo we wczorajszym dniu, nie wiem jak podzielę ten film, że pociągnąłem te gniazdko, jest pociągnięte aż od tamtąd, więc trochę tego kabla tutaj jest. Dobra, podłączamy. Kurde, trochę się boję, tak szczerze. Ładuje się, więc ja podłączam, będę sobie ładował jeden akumulator i w międzyczasie będę mierzył, może posprzątam i myślę, że już coś sobie zacznę ciąć z tych dwóch płyt.
Wszystkie płyty zostały już przymocowane, nie wiem, czy to będzie widać. Są aż do samego końca. I tak sobie pomyślałem, że w sumie nie będę dawał tutaj, tak jak planowałem, paska LED w ten otwór, bo nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale specjalnie zostawiłem sobie otwór, bo chciałem tutaj dać pasek LED, tylko po prostu zabiorę sobie próg, mniej więcej taki jak tutaj kupiłem sobie na parapet, dokładnie taki sam, ale w kolorze czarnym i po prostu na całej długości i zarówno przy ścianie, szczególnie tam przy górze, bo ten sufit okazał się być troszeczkę nierówny. Po prostu zabiorę i dam sobie to po bokach. Myślę, że na pewno lepiej to będzie wyglądało. No i teraz zabieram się za sprzątanie. Już tak pomalutku sobie zacząłem sprzątać i właśnie mi się przypomniało, że jeszcze nic nie nagrywałem, jak to po prostu mówię, co chciałem powiedzieć. Więc już zapakowałem wiertarkę, pomalutku sprzątam wszystkie narzędzia, takie grubsze, bo powiedzmy, że już takie główne prace remontowe dobiegły końca i w zasadzie teraz już wszystko będę w stanie zrobić sobie za pomocą małej wkrętarki, na przykład przykręcenie tego. Myślę, że szlifierka może mi się jeszcze przydać do zrobienia półek na moim blacie roboczym. W piątek z samego rana pojadę po spray, znaczy no, po lakier w sprayu, pojadę jeszcze właśnie po te coś na boki, po tą lampę, której brakuje. Coś tam miałem jeszcze kupić, ale nie pamiętam. A, i najważniejsze, po ten blat, po ten blat to będzie taki sam materiał jak to, z tym, że minimalnie grubsze, więc o wytrzymałość tego się nie martwię. No i w piątek prace wykończeniowe, malowanie niektórych narzędzi typu stojak rowerowy, bo on obecnie jest w kolorze czerwonym, albo nie, on jest niebieskim, co mi trochę nie będzie tutaj pasowało, więc chcę mieć po prostu pomarańczowe. No i w piątek liczę na to, że uda mi się zmienić drzwi. W piątek na pewno mi się nie uda zmienić drzwi, ale liczę na to, że w piątek uda już się je kupić razem z futrynami, bo te drzwi będą do wymiany.